Siema, witajcie na Enduro Sztambuchu. Dzisiaj porozmawiamy o nowej generacji flagowej endurówki Marina Alpine Trail X R. Zmiany w geometrii rowerów na przestrzeni ostatnich lat stanęły trochę w miejscu, jednak ekipa z Kalifornii nie boi się naciągać granic jeszcze bardziej. W związku z tym stworzyła rower jeszcze dłuższy i jeszcze bardziej płaski niż jego poprzednik, ale tylko w części z dwunastu ustawień ramy, jakie oferuje Alpine Trail X R. Jest to możliwe dzięki trzem punktom, w jakich możemy ustawić geometrię roweru. Możesz go zmienić z quasi zjazdówki w maszynę z geometrią All Mountain w zaledwie pięć minut. Wychodzi na to, że to niezwykle uniwersalna maszyna, która ma zadatki na to, by zadowolić szerokie spektrum riderów, od endurowych ścigantów po osoby spędzające całe dnie na hopach w bike parku. Czy tak jest w rzeczywistości? Zostańcie ze mną, żeby się dowiedzieć. Tak szeroki wachlarz regulacji umożliwia zmiana systemu z zawieszenia Fox Bar na tradycyjny czterozawias z ogniwem Horsta, nazwany przez Marina multitrac dwa. Zwiększył się również skok ze stu pięćdziesięciu milimetrów na sto sześćdziesiąt. Zarządza nim sprężynowy damper RockShoxa Super Deluxe Ultimate. Mamy tu dwa flip chipy oraz wymienne główki sterów, które pozwalają na ustawienie kąta główki ramy na oszałamiające sześćdziesiąt dwa i pół stopnia, po standardowe dla nowoczesnych rowerów enduro sześćdziesiąt cztery stopnie. Pozostałe dwa flip chipy regulują długość chainstaya wraz z wysokością suportu oraz rozmiar koła, jaki możemy założyć. Warto też wspomnieć, że Alpine Trail jest sprzedawany tylko w wersji Mallet, no ale właśnie można tam jeszcze wrzucić koło dwadzieścia dziewięć. Te wszystkie zmiany wpływają też na parametry takie jak, y, kontury podsiodłowej, baza kół, reach oraz stack. Marin stworzył do tego tabelę, gdzie możecie sprawdzić wszystkie interesujące Was konfiguracje i detale. Osprzęt to w większości komponenty SRAMa. sto siedemdziesięciomilimetrowy Zeb Ultimate z Chargerem trzy odpowiada za amortyzację przedniego koła, a tył obsługuje wcześniej wspomniany RockShox Super Deluxe Ultimate z hydraulicznym bottom-outem. Od amerykańskiego producenta pochodzą też czterotłoczkowe hamulce D B osiem oraz pełna grupa napędowa G X. Kilka komponentów jest brandowanych logo Marina, są to między innymi koła, siodło, a także bardzo ładnie wyglądający kokpit. Alpine Trail jest też pierwszym modelem kalifornijskiego producenta, który w swojej aluminiowej ramie zastosował schowek umieszczony pod koszykiem na bidon. Zacznijmy może od tego, jak Alpine Trail podjeżdża pod górę. Marin Alpine Trail X R To nie jest rower, który zachęca do bardzo energicznego podjeżdżania. Wysoka waga, bo niecałe osiemnaście kilogramów oraz ciężkie opony w bardzo przyczepnych mieszankach zdecydowanie nie działają tutaj na korzyść. Przy dwudziestopięcioprocentowym sagu rekomendowanym przez Marina dla wersji sprężynowej anti-squat wynosi około siedemdziesiąt sześć procent. Są to dane podane dla biegu podjazdowego trzydzieści dwa T do pięćdziesiąt dwa T. W skrócie oznacza to, że bez użycia blokady amortyzatora uginanie podczas pedałowania jest dość odczuwalne w trakcie podjazdu. Nie jest to na szczęście wrażenie jazdy na rozbujanej, starej, wysłużonej kanapie. Dzięki stromemu kątowi rury podsiodłowej efekt ten jest zminimalizowany na tyle, na ile jest to możliwe. Po włączeniu blokady amortyzatora zawieszenie jest w miarę sztywne i pozwala na dość efektywny podjazd po drogach pożarowych. Natomiast dzięki aktywnej pracy zawieszenia Marin Alpine Trail dobrze radzi sobie na takich bardziej technicznych podjazdach, gdzie duża trakcja jest niezbędna. Nie miałem problemu z podjechaniem najbardziej stromych, kamienistych podjazdów w swojej okolicy, jakie jestem w stanie wyjechać na rowerze analogowym. Umiarkowanie długi w swojej kategorii i rozmiarze chainstay zdecydowanie w tym pomaga. Podsumowując, nie jest to rower, który zachęca do jakiegoś naprawdę energicznego podjeżdżania i jednak nie przeszkodzi ci w tym, aby spędzić cały dzień w siodle na jakiejś dłuższej wycieczce górskiej. Podczas podjazdu głównie polega na blokadzie amortyzatora, tak aby zawieszenie pracowało efektywnie. Mógłbym jeszcze chwilę rozwodzić się nad podjazdami, ale przecież wszystkich interesuje, jak ten rower zjeżdża. Pogadajmy więc o tym. Alpine Trail nie chce oczarować nikogo jakimś mambo jumbo, to jest endurówka z krwi i kości. Przynajmniej w tych ustawieniach, w jakich ja ją miałem okazję sprawdzić. A głównie testowałem rower w konfiguracji mullet z główką ustawioną na sześćdziesiąt trzy stopnie oraz długim chainstayem i niskim suportem, a także główką ustawioną na sześćdziesiąt cztery stopnie, również niskim suportem i chainstayem oraz kołem dwadzieścia dziewięć. W jeździe na pewno wyróżniają się dla mnie dwie rzeczy, które są, e, wspólne dla wszystkich, e, ustawień ramy. Przede wszystkim stonowana i spokojna praca zawieszenia. Rower nie gubi się przy powtarzających się szybszych uderzeniach oraz przy dynamicznie zmieniającym się terenie. Mam wrażenie, że zawsze mam tyle skoku, ile potrzebuję. Różnica pomiędzy skrajnymi wartościami przełożenia wynosi dwadzieścia pięć procent, co skutkuje umiarkowanie progresywną charakterystyką pracy. W ostatniej jednej czwartej skoku krzywa progresji wypłaszcza się nieco, ale dzięki zastosowaniu dampera sprężynowego z hydraulicznym bottom-outem skutecznie można zapobiec dobiciom w bardziej liniowej końcówce skoku. Rower jest też sztywny, ale nie przesadnie. Podczas jazdy nie czułem, aby w jakiś niekontrolowany sposób pode mną tańczył albo uciekał na boki. Wybacza wiele, w szczególności nie zawsze dobrze dobrane linie. Do tej pory najbardziej spodobała mi się opcja z kołem dwadzieścia dziewięć, długim chainstayem oraz główką ramy ustawioną na sześćdziesiąt cztery stopnie.
W takiej konfiguracji moja pozycja na rowerze była bardzo scentralizowana i nie wymagała wielu korekt w trakcie jazdy. Dzięki stromej główce ramy rower dobrze reaguje na wprowadzanie go w zakręt i bardzo chętnie pozostaje na linii, którą dla niego obierzemy. Przednie koło nie wymagało jakiegoś nadmiernego dociążania za sprawą umiarkowanie długich tylnych widełek. Więcej masy z przodu równa się bardziej responsywne prowadzenie, szczególnie na bardziej płaskich trasach. Jedynym minusem tej konfiguracji było to, że rower nie odrywał się od ziemi tak chętnie jak w innych. Alpine Trail w opcji Mallet jeszcze bardziej zyskuje na zręczności. Mogłem to zauważyć przede wszystkim na ciasnych switchbackach, gdzie promień skrętu był znacznie mniejszy. Kiedy wykonywałem zakręty endo, to również dwudziestosiedmiocalowe koło bardzo je ułatwiało. Czułem, że po prostu mam dużo więcej miejsca z tyłu pod sobą. Problematyczne były bardziej płaskie trasy, kiedy kąt główki ramy ustawiłem w stronę sześćdziesięciu trzech stopni. Moja pozycja na rowerze cofnęła się trochę do tyłu. Kilka razy zdarzyło mi się też, że po prostu przód się uślizgnął w zakręcie. Natomiast na kilku stromszych fragmentach, które przejechałem, to ustawienie dawało naprawdę bardzo, bardzo dużą pewność siebie. Z mniejszym kołem i bardziej płaskim kątem główki rower dużo chętniej odrywał się od ziemi. Zostało mi jeszcze do przetestowania kilka konfiguracji z krótkim tyłem i wyższym suportem. Myślę, że bardzo dobrze mogą sprawdzić się na hopach oraz na moich lokalnych, dość płaskich trasach. Ciekawe może być też ustawienie kąta główki ramy na te sześćdziesiąt dwa przecinek trzy stopnia, ale moim zdaniem to raczej taka ciekawostka zarezerwowana na najbardziej strome trasy, jak na przykład te trasy zjazdowe w Rużomberku albo pewnie Czarna Góra. W ofercie Marina znajdziecie obecnie trzy modele Alpine Traila. Jest to bazowa wersja na zawieszeniu Foxa, testowany przeze mnie model Alpine Trail X R oraz najwyższa wersja Alpine Trail X R A X S.
Warto dodać, że dostępna jest też sama rama i jak zdążyłem się już zorientować, sporo z Was zdecydowało się na taką opcję i buduje swój rower.
Jeszcze wypadałoby go porównać może do rowerów, na których poprzednio jeździłem. W stosunku do mojego ostatniego roweru Meridy sto sześćdziesiąt Alpine Trail zachowuje się dużo bardziej stabilnie, spokojnie, ale nie brakuje mu też skrętności, jaką cechował się rower tajwańskiego producenta.
Tutaj mamy takiego tera, z którego można zeskoczyć.
Warto też dodać, że dzięki zmiennej geometrii mogę Alpine Traila ustawić praktycznie tak samo jak geometria mojej Meridy sto sześćdziesiąt.
Skinny. Też skontrolowaną
Marin jest dużo bardziej komfortowy, natomiast Merida no, zachęcała do takiej bardziej energicznej jazdy. Mimo wielu podobieństw pozycja na Alpine Trailu mi dużo bardziej odpowiada.
prędkością. Bez korby za korzenie.
Dużo lepiej dociąża mi się na nim przód i nie muszę o tym cały czas myśleć, tak jak było to na Meridzie.
Ja tutaj daję jedną korbę. Delikatnie podciągam. No jest darmowo.
Rower Marina dużo bardziej przypomina mi mój jeszcze wcześniejszy rower, czyli Norco Side z dwa tysiące dwudziestego roku.
Dzieli on z nim ten sam system zawieszenia, czyli jest to zawias oparty również na ogniwie Horsta. Mają one też do siebie takie dość zbliżone linie oraz proporcje ramy, jednak zawieszenie Marina daje mi dużo więcej wsparcia w końcowej i środkowej części skoku, czego bardzo brakowało mi w sajcie.
Pięknie. A ten fragment tu jest po prostu przepiękny.
Alpine Trailowi najbliżej jest do rowerów Transitiona, jakie miałem okazję testować w tamtym roku.
Może o tym, jak on tu uderza, to zaraz wam opowiem.
Jednak były to elektryki, więc ciężko je porównać tak jeden do jeden.
A na razie skupmy się na jeździe.
Na pewno dzielą one ze sobą podobne proporcje ramy, gdzie mamy dłuższy chainstay i trochę krótszy przód. Pozycja wymuszona przez geometrię jest do siebie zbliżona, chociaż długie tyły transitionów wymuszały jeszcze mocniejsze wyjście na przód roweru. Alpine Trail jest zdecydowanie bardziej zbalansowany pod tym kątem. Co bym zmienił w tym rowerze? Szczerze mówiąc, niewiele, ale jest kilka miejsc, gdzie można by było zastosować trochę inne komponenty. Zacznijmy od hamulców. SRAM D B osiem. Nie są to złe hamulce, ale mi nie przypadły do gustu. Nie podoba mi się ich modulacja, trzeba dość mocno naciskać na dźwignię klamki, żeby hamowały mocniej, a od tego po prostu szybciej męczą się ręce. W tym segmencie cenowym oczekiwałbym czegoś trochę lepszego, na przykład SRAMów Code'ów Bronze albo Silver. Można by zastosować również lepsze koła. Mi się nie udało im zrobić krzywdy, ale są dosyć ciężkie. sto siedemdziesiąt milimetrowa sztyca jest również za krótka dla rozmiaru L. Slogan Marina Made for Fun można zdecydowanie przypisać do Alpine Traila, szczególnie jeżeli mówimy o jeździe w dół po stromych i wymagających trasach. Im trudniej, im szybciej, tym ten rower lepiej się zachowuje. Lotnicy też nie będą mu mieli czego zarzucić, natomiast zależnie od ustawień może być trochę bardziej wymagający do poderwania kół na jakichś transferach na trasie, gdzie trzeba ten rower po prostu mocno wyciągnąć. Ze względu na mnogość konfiguracji geometrii poleciłbym go również osobom, które chcą odnaleźć swój styl jazdy i mieć tak naprawdę kilka rowerów w jednym. Zakres regulacji, jakie dają flip chipy, nie jest kosmetyczny i te zmiany, które wprowadzamy, są naprawdę odczuwalne na trasie, co jest moim zdaniem ogromną zaletą. Nie poleciłbym tego roweru osobom, dla których po prostu liczy się jak najlżejszy rower i liczą każdy gram. Takie osoby no raczej nie mają czego tutaj szukać, bo jest to po prostu ciężka maszyna, która ma wytrzymać ostre łupanie po górach, no i być niezawodna. Słuchajcie, z mojej strony to wszystko. Koniecznie dajcie znać, jak podobała Wam się taka nowa forma odcinku. Ja mam nadzieję, że będzie się tego pojawiało coraz więcej. Koniecznie zostawcie też suba, jeżeli tego jeszcze nie robicie. No i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Trzymajcie się, heja!